Halo, halo, witam Was serdecznie po długiej przerwie z tej strony Matroksu. Bardzo Was przepraszam, że tak długo mi nie było.
Okay.
Ale no niestety sytuacja jest, jaka jest, była jaka była i chyba będzie jaka będzie przez jakiś czas. No niestety miałem troszeczkę na głowie, a poza tym no wiecie jak jest, no czasami są sprawy ważniejsze od grania. No ale jesteśmy, wracamy i wracamy na update. Kurczę, akurat nagrywam filmik w dniu, w którym będzie update. A tutaj popatrzcie, tu nikt nie zauważył, bo tutaj wszyscy generalnie piszą, mówią o tym, co jest w tym nowym update'cie, tak? Co się zmieniło, co wziąć, ale tutaj mamy od razu informację, że ten update był dzisiaj, Ultra Lucky Bus, okej, nie chcę. Więc no taki napis, wiecie, wiadomo, byle jaki, byle jaki. Ok, co tu mamy? Free gifty, mastery, 15 master skills, bank history, steampunk hoverboard, steampunk hoverboard, o, nowa, nowa deska. Two new rugs, czyli dwa nowe jarki, collection tier 6, 6, 6, 6, gdzie to jest? Wróci, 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 przewinę. Aha, czyli można coś jakieś do tiera szóstej kolekcji, nowe ekskluzywne jajko, super, nowy plush, nowy cat hoverboard, o, ciekawe. Fan art, okej, zobaczymy, co tu jest grane. Wbijemy sobie do banku najpierw, zobaczymy, co tu jest grane. Invade, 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 czekajcie, cofniemy sobie tutaj. My bank, ok, zobaczymy, co tutaj jest. Aha, edit members, czyli można sobie edytować. Aha, jest do edycji, no fajnie, upgrade bank, tier 7, 50 milionów, na razie nie będziemy upgrade'ować, no bo 20 tysięcy robux, bo nie będziemy, ale jeszcze jest tier 8 chyba i max, to jeszcze dwa tiery mi brakuje, no to spokojnie zrobimy. A, patrzcie, jest historia. Można sobie historię z banku zrobić. Collect interest, no okej. Zero diamonds, ok, bo nie mam akurat nic zdeponowane, mam na innym koncie. A co sobie później zrobimy? Ok, czyli taki fajny update'ik w banku. Co tutaj jeszcze mamy? A, odbiorę sobie Redeema, bo <laughs> dawno nie odbierałem. Dobra, wbijamy. O, mamy tutaj, tak. Ok, Golden Eggs Mastery. Golden Eggs Mastery, czyli możemy sobie odebrać jajka. Odebrać jajka, nie odebrać, tylko musimy <clears throat> otwierać jajka chyba i nam się exp tutaj robi. Zaraz sobie zobaczymy. Wbijemy sobie jakieś jajeczko, otworzymy. Otworzymy sobie trzy. Ok, mamy otwarte. Trzy jajka. No i super. I zobaczymy, czy tutaj nam wskoczyło. Aha, tutaj wskoczył nam, popatrzcie. Ten żółty paseczek tutaj on przeskakuje. I możemy sobie, otworzymy sobie jeszcze raz, zobaczymy, czy nam wskoczy tutaj. Jeszcze dwa, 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 trzy jajeczka. Ok, otwarte. Otwarte. Bijemy. Jest, drugi level, popatrzcie. No okej, no to tutaj ok. Tutaj wiemy, że trzeba od złote jajka otwierać. A tutaj co? Eggs Mastery. Aha, okej. Te jajka trzeba otwierać. To też będzie tutaj <clears throat> nam się zwiększać level. A patrzcie, co ciekawego jest tutaj. Level 15 Better Luck, czyli 15 level, czyli będziemy mieli jeszcze więcej szczęścia. 35, 50 i każdy ma tutaj swój ten, ok. Co tutaj jest dalej? Boost Mastery, ok. Czyli możemy mieć więcej boostów, tak? No to super. No to będziemy tutaj triple lime, triple coins. No czyli fajnie, taki dodatkowy levelek. Free Master Gift, super, loot bugi, tutaj widzę są coiny. No to są takie, no trzeba po prostu więcej grać. No Preston to bardzo fajnie wymyślił. Crates Mastery, czyli tutaj trzeba te skrzyneczki odbijać. Nie chcę żadnych traitów, sorry.
Music, music, nie wyłączamy musiki. Co oni chcą? Co oni chcą? A, oni chcą ode mnie te. Dobra, ale na razie nie piszemy z nimi. Zobaczymy, co tu jest. Ok, prezent mastery. No tego raczej nikt nie będzie robił. Tego też nic raczej nie będzie robił, no bo to raczej ludzie nie otwierają. Czas mastery też nie. O, Diamond mastery, level pierwszy, ok, XP 90. Czy jak będziemy zbierać diamenty, to <clears throat> będziemy mieć, widzę tutaj więcej tych. Ok, converting, czyli ok, jak będziemy coś. Steampunk Hoverboard, level 99, ok. No to jak będziemy odblokowywać tutaj, będziemy coś tam przerabiać, to będzie nam level wzrastał. Fuse, ok, możemy fuzować. Też tutaj level jest za każdego fuse'a dodatkowo. Enchanting Mastery za enchantu, Dark Matter Mastery. Aha, no okej, no to tak to wygląda. A tu można sobie prezenty odebrać. Patrzcie, o kurczę, są prezenty do odbioru, super. I co? Tu jest za jakiś huge prezent. Ok, za 23 sekundy możemy odebrać prezencik, super. Bijemy sobie tutaj na VIP Arenę, zobaczymy, czy to się coś zmieniło tutaj. Podbijemy sobie. Aha, triple damage 1. Ok, nie, nie zmieniło się za dużo. Ok, no nie zmieniło się, w każdym razie nie jest to nic poważnego. Co tu jeszcze jest? Tutaj, aha, pety, 11 petów mogę sobie założyć, a miałem 10, no super, a później sobie kupimy. Zobaczymy, czy się tutaj w shopie. O, ekskluzywne pety mamy, ale czekajcie, odbierzemy sobie prezencik. Redeem. No i co? Co mi skoczyło? Złoto, złote monety. No i spoko, no i spoko. Zobaczymy, czy coś tutaj się w tych upgrade'ach zmieniło. Nie ma nic, nie ma nic. Ok. Zrobimy sobie konkursik jeszcze, bo o tym Wam nie powiedziałem. Tutaj na tego Dark Mattera Hellisha. Napiszcie sobie po prostu w komentarzu Hellish. Jeżeli to zrobicie, oczywiście w następnym odcinku będziemy losować. Zwycięzcę oczywiście poznamy. Zostawcie łapkę w górę, dajcie suba. Jest nas już ponad 500, także bardzo się cieszę, że jesteście. Okej, no i tego gifta odebraliśmy. I następny za ile? Za 4 godziny? Tak, za 4 godziny. Czyli 4 godziny trzeba grać, żeby nam się ten gift pojawił. Podejrzewam, że jak wyjdziemy z gry, to ten czas nie będzie leciał. Tak mi się wydaje, chociaż nie wiem, nie wiem. Mi się wydaje, że trzeba grać tyle. Get free rewards. Aha, to patrzcie, <clears throat> darmowe prezenty za granie. No to trzeba grać. Trzeba grać, no to widzicie, tak jak mówiłem, Preston zmusza nas do gry. To jest 9 godzin, 8 godzin, ale patrzcie, 2 dni, 53 godziny. No to są takie bardzo duże prezenty, to są chyba najlepsze. Ciekawe, co z tego wypada. Daj trade, daj trade. Szymix na razie nie daje trade. Sorry, nagrywam odcinek. Później dam trade'a. No ale czekajcie, jeszcze wbijemy tutaj. Ok, te jajka są, to jest. Mogę kupić stack nooba. Na razie nie, na razie nie. Czekajcie, napiszę mu. Na razie. Na razie nie, później.
Dobra, co tu się zmieniło jeszcze? Co tu się zmieniło? Wejdziemy w ogóle tutaj <clears throat> do Pet Collection. O, ja mam jeszcze mało, nie mam jakoś dużo mega, no ale to tak jak się nie gra, to tak to wygląda. No ale powiem wam, że spoko. Lucky... Co? Huge Lucky Cat, popatrzcie, to jest ten nowy kot. Aha, no właśnie, bo są nowe exclusive pety. Tu jest, patrzcie, jakiś huge, to są jakieś takie kotki. To patrzcie, lody jakieś są, <laughs> spoko. I krab jest jakiś, tak podejrzewam. Huge crab, no super, super, super. To mi się podoba, to mi się podoba. Co tu jeszcze pozmieniali? Nie daje żadnych chyba dodatkowych tych Game Passów. Wszystkie mamy raczej. A, tu jest Game Pass. Mythical Hunter. Aha, to już było. A, nie mam wszystkich. Co ja to mówię? <laughs> Ale to mniejsza o to. Nie ma to jakiegoś znaczenia. No ale te basty będą tutaj, widzicie, no to Preston tutaj dał możliwość dodatkowych tych passów. No i spoko. No okej, no i tak to wygląda. Tak to wygląda. Czekajcie, zobaczymy w ogóle jedną rzecz. Wbijemy na Candy, na Samurai. Zobaczymy w ogóle, jak nam się te tutaj gifty, jak mi się tutaj te gifty robią. Czekajcie, wbijemy sobie tutaj. No bo tutaj jest, gdzie on to jest? Tutaj, otwierane Chest Mastery, przepraszam. Level 1, ok. Ale mi się wydaje, że lepiej będzie sobie wejść tutaj. Czekajcie, co ja robię. Na Hell Island, tu są dwie skrzyneczki, wbijemy sobie, czekajcie, założymy sobie najlepsze pety. No bo przecież to nie o to chodzi. Equip, najlepsze, no najlepsze. Zobaczymy, ile nam tutaj wskoczy z tego levela. Ready, popatrzcie, mamy znowu gifta. Odbierzemy go, co tu nam wskoczyło? Aha, jakiś triple coin, o, 325 tysięcy diamentów, no nawet spoko, powiem wam. Dobra, zobaczymy w ogóle, ile tam jest z tego, o, podskoczyło trochę, level 1. Chest reward, popatrzcie, mamy tutaj 15%, 25%, chest drops more loot bag, ok. Czyli najlepiej sobie chyba tutaj farmić te chesty, bo są nie dość, że są dwie skrzynki na Hellu, to jeszcze to w miarę szybko idzie, widzę tutaj, popatrzcie. <clears throat> Przepraszam was bardzo. No respią się czy nie? Aha, ale tutaj za te skrzynki też chyba można nieźle sobie nazbierać tego. Czekajcie, zobaczymy, czy mi level podskoczył. No podskoczył, ale lepiej chyba te duże. Wbijemy te duże, no i co? No podskakuje ten level. Zobaczymy w ogóle tak, jak to podskakuje. Wydaje mi się, że będzie lepiej widać, jak to będzie tak. Ale jakoś powoli się te skrzynki, o, respawnują, o. O, czekajcie. No i co? A to się nie odświeża, to jest w tym miejscu. Czekajcie, a jak wbijemy to znowu? No tyle. Bez sensu. Czekajcie. No bo level mi podskoczył jakby, a tego tutaj więcej. Czekajcie, tu są skrzyneczki, bo otwieramy je troszeczkę szybko. Aha, i chciałem Wam jeszcze przypomnieć o konkursie. Na 1000 subów losujemy tutaj Huge Festive Cata według <laughs> spośród wszystkich oczywiście moich kochanych widzów. Także bardzo fajna nagroda, myślę. Myślę, że będzie więcej catów. Muszę ich troszeczkę sobie pozbierać, więcej potradować. No ale to będziemy później będziemy z tym działać. Dobra, zobaczymy, czy mi to podskoczyło. O, czekajcie, gdzie to jest? Jest! Chest Master, level 3, ok.
Jakoś to mi podskakuje dziwnie. Nie wiem, jak to jest zrobione, co ten Preston wymyślił. Wbijemy jeszcze te skrzynki, potwieramy. Może mi się tam to podbije, zobaczymy. Level 4 jest, ok, skacze. Czyli od 15 levela mamy tutaj coś, dostajemy, czyli ten reward, chest reward 15. No okej, no spoko. Czyli widzicie, musicie sobie farmić tutaj te skrzyneczki, a lepiej na Hellu, bo myślę, że to najszybciej pójdzie. Chyba że jeszcze możemy sobie skoczyć na Heaven. Na Heaven sobie wskoczymy. Tutaj najlepiej, wiecie co spróbujemy zrobić? Jeszcze wbijemy tutaj sobie pet sending na 1 single i podbijemy sobie tutaj. O. A dlaczego on mi tam nie idzie? Hej, pecik. Mamy single? Mamy single. No dobra. Czekajcie, jak się ta... Nie da się tam? Aha. No jest. Co on tam nie chciał dojść? Okej. No to mamy tutaj trzy skrzynki. 1, 2 i tam będzie trzecia zaraz. No to i tak chyba najlepiej jest farmić to. No, dość szybko to idzie. Także albo na Hell, albo na Heaven sobie wejdźcie. Myślę, że to będzie najlepsza opcja. No tutaj Boost Mastery wiadomo, level 2 mamy, no to czyli dostajemy jakieś boosty, no to tutaj nam oczywiście daje tego więcej, tych boostów. No i co tutaj jest ciekawego? Egg Mastery, no można sobie otwierać, powiem wam, te jajka nawet, te złote i nie tylko. Zobaczymy, w ogóle otworzymy jakieś inne jajka, bo tutaj podejrzewam, że chodzi o te jajeczka. O, wbijemy tutaj, o. Otworzymy sobie tu na przykład 3. No załóżmy, że czy nam podskoczy tutaj ten level. Ale kocik, foksik, foksik. Gdzie tu jest? Jest, ok, skacze. Czyli tutaj właściwie nie ma znaczenia, jakie jajka otwieramy, Egg Mastery. Ok, czyli tu mogą być ogólnie jajka otwierane, tak? Otworzymy sobie tutaj te trzy na przykład. Goldena akurat, no ale czemu? Aha, bo ja Goldena otworzyłem, to mi tu nie wskoczy, to dobra. To otworzymy sobie znowu Goldena, jakieś najzwyklejsze jajko jeszcze. To znowu Golden, sorry, tutaj wbijemy sobie trzy jajka, otworzymy sobie jakieś tutaj. Tak, z tymi pieseczkami. No i teraz zobaczymy. Ok, podskakuje. No to już wiecie, co robić. Musicie otwierać po prostu dużo jajek. No nie każdego stać. O, nie jestem najbogatszy. Kurczę, co się stało? Nic nie szkodzi. No, także update dość fajny, powiem Wam. Zmusza na pewno do bardzo dużej, bardzo dużych, dużo trzeba czasu poświęcić, żeby po prostu wbijać sobie powoli te <clears throat> wszystkie mastery. No ale bardzo fajnie, powiem Wam. Enchanting. Nie będziemy enchantować, ale wbijemy jeszcze, powiem Wam, tutaj na, gdzie to jest, Dark Tech. Zobaczymy w ogóle, ile kosztuje tutaj to zrobienie tego Dark Mattera. Make. Ok, no to mamy na przykład, zrobimy sobie No nie wiem, na przykład 50 tysięcy z 3, 62 tysiące jeden dzień, 12 godzin. Kurczę, powiem wam, no to pojechali, to troszeczkę podrożało. Nie spodziewałem się. Nie spodziewałem się, no ale nic, zobaczymy jeszcze tutaj na Hacker Portal, jak tu wygląda te farmienie tych skrzynek. Damy jeszcze pet sending, oczywiście nie na all. No i powiem wam, że fajnie sobie chyba, o, mamy nowy prezent tutaj. To chyba, powiem wam, że ten czas chyba szybciej leci, jak gramy, jak coś sobie tutaj robimy. No bo to jednak, o, patrzcie, patrzcie, jak szybko ta skrzynka schodzi. Ha! To jest niesamowite. Z tymi petami, z Dark Matterem, Hellish, co mają po 70 trylionów. Pyk, pyk, patrzcie. Sekunda, dwie i nie ma skrzyneczki. No i zobaczymy, jak nam tutaj to podskakuje. Level 5. Level 5, ale czy to nam coś daje? No tak. No to są skrzynki, więc musi nam dawać. No, także powiem wam, że bardzo fajny, bardzo fajny update'ik. Traveling Merchant. O, Traveling Merchant. Traveling Merchant. Wbijemy na shopa, zobaczymy, czy nam się uda coś kupić. O, patrzcie. Bijemy. O, ktoś tu jest już. Och, nie udało się. Pablo. <laughs> Pablo, siema Pablo. Już nam pozbierali. No trudno. Dobra. Także tak to wygląda. Powiem wam. No jest to ciekawy update'ik. Bardzo mi się te mastery podobają. To naprawdę jest bardzo fajne, bo trzeba dużo grać. <laughs> No a kto lubi grać? Tutaj jest, czekajcie jeszcze. Aha, tutaj jest... Tutaj można, to chyba to jest wszystko podsumowane tutaj. Także dość ciekawie. No i od następny prezencik sobie odbieramy za 3 godziny. No tyle na razie nie będę grał na pewno dzisiaj. No ale w następnym razie, następnym razem... Hi, hi. O, może będzie chciał stradować jeszcze coś. No siema, siema, siema. Popiszemy. Siema. Hi. O, może zrobimy jakiegoś trade'a od razu. Ale Gargoyla nie wiem, czy będę chciał. Nie wiem, czy będę chciał Gargoyla. No, możecie mnie zapraszać do banku, będę oglądał wasze banki, będę może coś oferował. Jak ktoś mi da bardzo fajną ofertę jakąś. Ale lag, ohoho. Jak ktoś mi da jakąś fajną ofertę, to powiem wam, że no coś będzie ciekawego też ode mnie. Tutaj mamy Collect Interest. Pamiętajcie, miejcie w banku gemów dużo, jak najwięcej. Później po 24 godzinach możecie dać Collect Interest, tutaj jest na dole to i będziecie mogli sobie jeszcze więcej gemów dostać, bo tutaj jak się to naciśnie, to można sobie zebrać jak najwięcej, to można dostać dodatkowe gemy. Także ja mam tu 8 miliardów, mało, no wiadomo, na drugim koncie mam dużo, dużo więcej. Na razie mam to pochowane, ale to na razie tego nie używam. Matroksu, can I offer for huge festive, can I offer for huge festive cat? No daj mi ofertę, daj, zrobimy, zobaczymy, co tutaj masz. Czekajcie, włączymy. Yes, mu damy, damy mu yes, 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 you can.
Pokaż mi, co tutaj masz. Melon Guy. Trade me. Trade me, Melon Guy. Gdzie ty tu jesteś? Co ty umiesz dać za HFC? Pokaż mi ofertę za HFC. No, ekskluzywy, ale no nie, nie, powiem wam. No spoko, ale to są takie, no sorry, no. No nie, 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 nie. Sorry, mate. Sorry, mate. <clears throat> Okej. Także tak to wygląda w nowym update'cie. Pewnie wszystkiego nie powiedziałem wam, ale mam nadzieję, że... Czekajcie, musimy to tutaj wyłączyć. Wyjdziemy stąd. No, więc grajcie dużo, grajcie dużo, dajcie suba, dajcie lajka, dajcie łapkę w górę. Kupimy sobie tu parę tych najprostszych. Tych nie kupujemy, na razie nie potrzebujemy aksolotów gold. Co on tu pisze? OG Astra. Nie, nie chcę, nie chcę OG Astry. Sorry, nope. O, nawet mi myszka spadła na ziemię. <laughs> Podniosę ją, podniosę ją dla Was. Okej, dobra, to na razie mamy tyle. Szybki odcineczek. Wbijajcie, będę się cieszył, że jesteście. Pamiętajcie o mojej grupie w Robloxie. Kamienna grupa teraz się nazywa, także możecie wbić. Możecie kupić moje koszulki oczywiście, jeżeli chcecie. Także zapraszam serdecznie. No i co? No i co? Dzięki za oglądanie i nagrywamy więcej odcinków oczywiście. Patrzcie. O! O! Siema, can I offer HFC 2? Nie, nie, dzięki. Także pozdrawiam Was serdecznie i dzięki, że jesteście. Także przepraszam jeszcze raz, że mnie nie było tak długo. Cześć!